Panie trenerze, przygotowujecie się ostro do spotkania z MMTS-em Kwidzyn, ale wróćmy jeszcze na słów kilka do meczu ze Śląskiem. Jakie podsumowanie tego spotkania? Co pan powiedział chłopakom?
No przede wszystkim zagraliśmy nieskutecznie w ataku i tu przez taki moment było w pierwszej połowie, gdzie Krzysiek troszeczkę takie dwa błędy w bramce popełnił, po prostu gdzie można było toczyć jeszcze wyrównaną walkę, oddaliśmy Śląskowi jak gdyby dwie bramki za darmo. I znowu jak gdyby psycha siadła, nie uwierzyli, nie rzucili kilku dogodnych sytuacji. Śląsk natomiast generalnie wszystko wykorzystywał. No i wynik co prawda przerwy nie wskazywał jeszcze na to, że mogłoby być gorzej. Natomiast trzy kary na początku drugiej połowy jak gdyby ustawiły zawody, że Śląsk nam odjechał na 6-7 bramek i to już był problem, żeby później to odzyskać.
Kwidzyn, nasz sobotni przeciwnik, to zespół unotowany dużo wyżej, z pewnością trudniejszy.
No zdecydowanie, jeżeli nie zagramy na 100% swoich możliwości, to będziemy mieli duży problem, żeby wygrać. Także musimy być skoncentrowani na maksimum swoich możliwości i po prostu wyszarpać to zwycięstwo. Inaczej się nie da, tu nikt się nie położy, nikt nam punktów za darmo po prostu nie odda.
Kontuzjowani Krystian Kuta i Mikołaj Szymyślik. Jest szansa, że zagrają w sobotę?
To wszystko się okaże jutro, także mam nadzieję, że powinno być dobrze, ale zobaczymy.
Dziękuję.